A co ty ćwiczysz?
Co ja ćwiczę? Słuchajcie, co ja ćwiczę, ja wam zaraz pokażę, jak się spuszcza w pierdol kobicie.
Co?
<laughs>
Ty chyba se żartujesz.
Dawaj, Ala, na matę.
Ja klapki mam.
Słuchajcie, w klapkach ja na boso.
Zdejmę.
Słuchajcie, dzisiaj chcemy, chcemy wam pokazać, mało tego, Alinka chce mi pokazać, jak można się obronić, jak cuda niewidy. Alinka trenowała swojego czasu co?
Karate.
Karate.
Przez pięć lat.
Wow!
Moje karate kontra Radka Tai Chi.
Moje tai chi, moje tai chi to zobaczycie, jak ja będę jej udzielał instruktażu, to też y, zobaczycie. Dzisiaj Alinka mi pokaże y, kilka chwytów, które y, no, potrafiłaby się obronić. Alina, no y, pierwsza sytuacja, no tylko mi nie bij! Ła.
Co?
<laughs> Słuchajcie, jest dyskoteka przykładowo, to nie jest zaaranżowane. Podchodzi facet, czy tam małolacik i mówi: siema, tutaj, tu, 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 tutaj tego, co tam u ciebie.
A ja go pij! Na glebę! Chcesz coś powiedzieć, twoje tai chi?
<laughs>
<laughs> I co?
To są, to są, to są wygłupy, ale słuchajcie, takie chwyty tego typu yy, mają sens. Ala. Yy, trenowałaś też boks.
A no trenowałam.
Dobra, yy, co jest moim podstawowym błędem? Bo ja się w życiu nigdy nie biłem. Strzelić w mordę to ja każdego potrafię z niej.
Taktyka na dzika to jest słabe. Ktoś się potrafi bić, on tylko myśli i ty lecąc tak, no to on...
Lecąc tak, tak, to...
Tak, no to on pyk, jak nie nogą cię zdejmie, no to wiesz, nawet z góry taką...
Dawaj. Kokosa, kokosa.
No hej jak?
Z góry mogę ci walnąć kokosa?
No.
Przykładowo lecę do ciebie z nożem i chcę cię dźgnąć.
No ale to no...
Co? Odpych i co, co? I łamiesz mnie?
To co, a ty gardy nawet nie trzymasz, to ja automatycznie jak ci bym przy... przywaliła lepa.
Lepa, czy lepę? No dobra, gardę. Pokaż, jak się robi gardę.
No co, musisz pamiętać o nóżkach, kolana, kolanka.
O, o nóżkach. Czekaj, bo przy, przytyłem ostatnio, dobra. Luj. A ja nie mam łękotek, zaraz żebym znowu yy, z bandażami na punkcji nie leciał. Dobra, garda.
No i pamiętaj o gardzie, nie?
Garda.
Ręce nie za blisko, bo jak dostaniesz cios, to sam siebie uderzysz.
Ależ mi nogi mdleją. Aha, tu.
No.
Czyli co, na zewnątrz?
O ty jak tygrys, ty.
<laughs>
Tyś, tyś. <laughs> Normalnie garda, bo ty się wygłupiasz.
Dawaj.
Chcesz trenować czy nie?
Dawaj. Chcę.
Wziął mnie do trenowania i se żarty robi.
Dobra, dawaj.
No, garda, elegancko.
Garda. Elegancko.
No i pamiętaj, że przy każdym uderzeniu musisz pamiętać o barku, o kolanie.
Czyli prawy, prawy bark. Nie tam. Coś tam, coś. No coś takiego było, bo ja widziałem coś.
Nie.
Nie.
No to, to w ogóle to jak ktoś miał styczność ze sportem, to szkoda gada.
Coś tam. No. Dobra. Garda?
Garda, garda. No i wiesz, patrzysz przeciwnikowi w oczy.
Ale patrz, ty mówisz garda, ona trzyma tak, ale tutaj jest otwarta, czyli chce mnie zaraz za, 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 ściągnąć jak piątkę, kurwa, z lady.
A kiedy ja piątkę ściągnęłam z lady?
No, mało razy.
Dobra.
No i co?
Garda.
No i jest.
No i jest. Skaczę. No przecież nogi mnie bolą. I co dalej?
No dobrze, no ale to co, co dalej?
No i chcę ci, chcę ci wycentrować.
No i... No i patrzysz w oczy przeciwnikowi. No. Patrz, pyk, odkład, patrz, widzisz?
Co? Jakim było błędem? Ona podniosła nogę, ja skąd...
A, a ty od razu gardę spuściłeś.
Czyli co mam robić? No jeszcze raz.
Patrz. Pyk! Łeb odkryty, już by, już by był punkt dla mnie w karate.
Czyli yy, garda, garda.
Cały czas garda.
<laughs> Aha, tu żebra połamie, ona mówi garda, bo cię strzelę w mordę.
No ale to musisz... No to tak, nie? Wtedy.
Tak, no dobra, nic nie widzę. I...
No. Ojejciu, Radek, poważnie?
Poważnie.
Dobra, pięć pompek, bo ty się wygłupisz.
Leci. Piątka zro...
Lepiej?
Lepiej, ła. To jest.
No i dobra.
<laughs>
Dawaj. <laughs> No trenujesz czy nie?
Trenuję. Zajoba.
Rozgrzewka była, żeby nie było.
Rozgrzewka, pięć pompek, dawaj jeszcze. Nie, żartowałem.
No.
Garda.
No jest. Na razie ćwiczymy nad... O, dobrze, ale ty, ty, ty jak niepełnosprawny.
Ślisko, jak niepełnosprawny, uczę się.
No. Patrz, patrz, patrz.
Łeee!
Taktyka na dzika.
Taktyka na dzika. Łeee!
Dawaj, ćwiczymy.
Dawaj.
Dobrze, dobrze. Dobrze. A ja pyk, pół obrót.
Dawaj.
Dobrze. Tyś, tyś.
To są wygłupy. Dawaj. Chodź! Hu, ha, hu. Nie no, wariacja musi być. Uff, zadyszka.
Kondycja.
Kondycja. Przede wszystkim co?
Kondycja kaput. Skakaneczki, dobrze.
Skakaneczki, ja mogę poskakać.
Ore, ore, ty.
Ore, ore. Taniec poprzez walkę.
Capoeira, to jakoś tak, nie?
Capoeira, coś tam, coś tam.
Ja jestem w ogóle nierozciągnięta.
Dawaj, ja cię rozciągnę.
Kiedy...
Chodź, ja ci pokażę, jak się rozciąga kobietę.
Kiedy...
Zaufaj.
A co ty robisz?
O. <laughs>
Co ty robisz?
Albo taniec, cyk, cyk.
A co ty robisz? Spadaj! Spadaj!
Są różne, różne sposoby robienia gimnastyki. Można na przykład kobieta, cyk, yy, ćwiczenie mięśni.
A ty już się wygłupiasz.
<laughs>
Wracaj. Wracaj.
Wracaj, wracaj na matę.
No.
Patrz, jak ja się samym spojrzeniem zabijam.
Bo to są żarty, my żartujemy, ale słuchajcie, współczuję facetowi, który wpadłby w jej grabki.
<laughs>
Pozagrabiałaby moment, dawaj.
Tak, jasne. Wiadomo, że z facetem nie mam szans, ale z kobietą.
Z kobietą, z facetem.
A kobiety bym nie uderzyła.
Tak?
<laughs>
Trzyma zasady facetów. Kobiety się nie biją. Głaszy.
Jo.
Chłaciu. Uuu.
Dobrze.
Atakuj.
Pyk, pyk, siada! <laughs> Siada!
Tu jest ślisko, bo ta trawa jest nieskoszona, ogrodnik.
Dobra, dobra, nie.
Ogrodnik się spóźnia, w chuja leci.
Dobrze. Uch ty mój. Dobrze, ale tak się właśnie myli przeciwnika.
Tak trzeba e, mieć, ale garda, słuchaj, te witki tu i w ogóle.
Dobrze.
Och, tak to stonogo, ty do baletu się nadaje, stanęła, oła. Słuchajcie, taką.
<laughs> No.
Coś tam ćwiczy. E, Ala, kiedy wracasz do treningów?
Ojej, bardzo bym chciała. Może nawet szkółkę dla dzieci otworzę.
Wal. Dawaj.
<laughs>
Dawaj, hop. Dawaj.
Włosy niezwiązane, a idź!
I tak podbródkowy co niektórym.
<laughs> Ten.
Dawaj. Jakbyś chciała na przykład y, bardzo szybko obezwładnić mnie, y, nie wiem, kopnięciem, strzeleniem czy co. Ja to tu w gardziel i koniec.
No ale tu możesz zrobić krzywdę, Radek.
No zrobisz krzywdę, po chuj podchodzi.
No.
Co byś zrobiła?
<laughs> Ja wiem, że ty masz słabe kolana, to pierwsze co to...
A no to ty znasz moje... A jak wydała mnie, teraz wszyscy będą walić mnie po nogach.
No to ucz się samoobrony.
Samoobrona. To ja.
No.
Samoobrona.
Ktoś widzi, że leci...
What happened? How are you, my friend? What happened? Chlas, mordy nie ma.
Jak widzisz, że ktoś leci z nogą, to co zrobisz?
To, to trzeba...
A ja tam zawsze te wystawiałam. Piszczele. Uda się.
Ale ty masz piszczele twoje, a moje, moje zleżałe, wychłodzone, yy, poharatane.
A moje po, poharatane. Od karate.
Harakiri. Harakiri teraz będzie.
Bo żem drewno łamała.
Ha, ciu, hali paciała. Ha, ciu, ha, ciała.
<laughs> Chodziło.
Ho, ciua.
<laughs> A zauważysz, że ja nie ten? Cały czas ci patrzą w oczy?
Cały czas.
No.
Na ręce, na oczy, na wszystko patrzysz.
Nie.
O nie.
A spróbuj mnie zaskoczyć.
Pip!
No.
Pip!
Noż ty. Dobrze.
Taniec poprzez walkę.
I ile będziemy razy w tygodniu trenować?
Ha, cia. Słuchajcie, no ile razy chłacia zaskoczenia? Czy coś tamtego, to się robi tak, jakoś tego, przewrotkę i w ogóle. Umiałabyś takie coś zrobić?
Ja na judo nie chodziłam, ale podczas emocji to wiesz, człowiek, to człowiek sam nie wie, do czego jest zdolny.
Na judo? Podczas emocji to łapiesz Barbara, Barbara, później yy, Szałatowi i leżę na glebę.
No. <laughs>
Hapuciu. Ja to tańczę tutaj, słuchajcie.
O, capoeira, capoeira.
Ale nie, Ala, Ala ma naprawdę zajawkę, żeby...
No kocham sztuki walki.
Sztuki walki, ja mam już ten swój słynny...
Każdy ma jakąś pasję w życiu. Ty lubisz eksperymentować w kuchni, ja lubię eksperymentować na, na macie.
Oczywiście, Uni... No kuchnia, nie, rozma nie rozmawiajmy, kochanie, o kuchni. Kuchnia to jest moje królestwo. Yy, dwa, w tym królestwie rządzi tylko i wyłącznie królowa.
<laughs>
Jak zwykle, słuchajcie, Ala dzisiaj mówi tak. No nie będę mówił, jakich słów użyła i mówi tak, no kurwa, sobota rano. Dla nas e, sobota to jest e, piąta trzydzieści dla mnie, a Alinka dziewiąta, dziewiąta trzydzieści. E, no nie ma kiedy tego robić, tylko teraz, bo on myśli, że ludzie nie mają co robić, tylko z samego rana słuchać tych szlifierek. Ja też myślałem, że ktoś klej roz, rozrabia. Wyobraźcie sobie, że jak ludzie zobaczyli tutaj ten porządek na, tych ogrod-, na tym ogrodzie, ten wspaniały, nie? Zaczęli tak przycinać, malować, yy, sąsiad mówi, o Jezu Rado, jak fajnie, mówi, ja też już to likwiduję, kupił nawet farbę.
Tak.
Ale chcę wam powiedzieć, yy, wyrzuciłem taczkę z tyłu i ja mówię tak, yy, kurwa, ta taczka już yy, nie do niczego, bo tutaj była wożona ta ziemia, nie? Wiecie, co zrobił sąsiad z tej taczki? Zdemontował koło, wszystko elegancko, wylał taki murek, ja wam zaraz pokażę to. Wylał taki murek, wbetonował tą y, formę z taczki, tam będzie robił ognisko y, przed domem.
Dobra, na glebę, puść ją, powiedziałam, puść ją, W jedenaście.
Naoglądała się, słuchajcie.
Deport, kurwa.
Deport, kurwa!
Na glebę powiedziałam! Dobrze, na glebę. <laughs> Cześć. Radek, bo mnie zamknął. <laughs>
Taka wyskakuje i będzie, i by było, słuchajcie. Pozdrawiam, wy tak, ja tak, subskrybujcie, czekajcie na kolejne odcinki.